Witam wszystkich. Mamy 24 luty 2022. Tłusty czwartek. Tłusto jest też na stacji. Na każdej stacji. Zobaczcie, jakie kolejki. Ludzie aż stoją w długich kolejkach.
Takie się to cuda dzieją.
Co?
Jaka kolejka?
Tak, kolejki niesamowite.
Jak się boją?
Że zabraknie.
Tak.
A co pani o tym myśli? Zabraknie?
Nie zabraknie.
Nie zabraknie, nie?
Nie zabraknie.
Jak zabraknie, to dowiozą.
Pewnie, że tak.
Jedna wesoła pani. <laughs> Co ma zabraknąć, jak nie zabraknie? Zobaczcie tutaj na Orlenie. O, tam też kolejki. Przejdziemy z tej strony. 24 luty, 5,66 za 9,5, diesel 5,68, 2 grosze różnicy. Ostro, ostro. Zobaczcie, tu jest dosyć duża ta stacja. Dwa dystrybutory są nieczynne. No, także grubo. Co to będzie dalej, nie wiadomo. Mamy już wieczór, także troszkę się rozluźniło. Zobaczcie, jakie długie są te kolejki. Staniemy sobie na końcu kolejki. Godzina 20:20. Kolejka dalej jest. Można sobie zerknąć, zobaczyć w swoim mieście, jak to wygląda. Ale raczej wygląda tak samo wszędzie w całej Polsce.